Kilometry w peronie.
Słyszałeś?
Tak, tak,
To jest.
Tak? Wiemy.
Paweł, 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 o dwunastej z Bytowa rusza do Lubusza grupa V I P-ów czy normalnych ludzi? Kto jedzie? Tak. Zgadza się z tym czy tak. A o czternastej jest...
Nie działa.
Nie ma.
Widzisz?
Po pięciu sekundach się włącza.
Dobra, wyrzuć się, bo daję, jasne. Ale trochę za dużo. I, i od nowa. I sobie ustaw na dwadzieścia parę.
O, i znowu.
Widzisz?
O! Przysiadłbym sobie na to.
Ciężki kawałek chleba, nie? Musisz to powiedzieć mojemu prezesowi, może mi podwyżkę da.
<laughs>
To dodatek instruktorski, tak?
No właśnie, wyższy.
cztery. A co to znaczy te strzałki?
Te strzałki to jest kierunek jazdy, to od tego zależy.
Nie, bo właśnie tu się wszystko...
To sketchu kabaretowego, nie?
Już przesadzę.
Poranek nie będzie pan zadowolony!
Już się możesz wyrzucić, do samego Bytowa pojedziesz na luzie.
No, to daj na V.
Cały czas z górki?
No.
Tak wszystkim naszym pasażerom było dobrze mówić.
A jaki tu jest promil?
Opóźnione pociągi, odwołane,
Już nie wiem, nie pamiętam.
Szanowni Państwo, mniej więcej za pięć minut dojedziemy do Ługoszczy.
Na dwa.
Zgodnie z zapowiedzią pan
Na dwa.
Nie, damy na cztery.
wójt gminy Studzienice zaprasza nas w Ługoszczy na mały, skromny poczęstunek.
Kurczę, już na obiad idziesz.
Autostop, maszynista cofnie na stację i zrobi najazd, więc chętni proszę się ustawić. Paweł Pleśniar z Arrivy będzie...
Nareszcie! Uhu!
I na obiad.
Sygnał baczność, proszę.
Co? Z takim on opóźnieniem działa?
No, nie. O, teraz. Raz.
Dobra, dobra, nie, nie, nie piskaj, bo, bo powiedzą, że tu <laughs> hałas robię.
Wszystkie, wszystkie sarny uciekną.
Zwierzynę płoszy.
Oj kurczę, jak to są dziki.
To, to nic niezwykłego.
I drań znowu.
W mieście jest tyle dzików, że to...
Ale to są dzikie dziki. Nie jak w mieście oswojone, no.
A tam są oswojone, tak.
Śmietnikowe.
No. Szedłem z tego, z, na wzgórze, z góry, jak to jest osiedle?
Biorę go silnikiem.
Na wzgórzu Maksymiliana?
No, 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 a do góry tam, co to jest?
Witomino.
Witomino.
Z Witomina szedłem no, taką dwupasmówką tam przez las. Dziki stały koło Półtora godziny czekałem.
Skrzynię zagrzejesz.
A to dwupasmówka, to z Dąbrowy.
Wiesz, jak za długo trzymasz na minusie, nie, to się skrzynia biegów grzeje.
No i tak w końcu taksówka jakaś jechała, pod górę i wracała i się goście śmiałem, mówię, wiedziałem, że...
Wiem, właśnie do trzydziestki podpuszczam i... A gdzie tu jest pokazana temperatura skrzyni? Jest?
To byś musiał wejść w te, to wchodziłeś. To mnie tu.
Czyli to. Tak?
Nie, daj sobie luz, przy, przytnij trochę hamulca. O, i wyluzuj. No, co chciałeś, Darek?
Nie, najlepiej ja nie będę tu między tymi ludźmi skakał, to po prostu przerzucę kabinę i ty będziesz najeżdżał, nie? Jo, tak jak tam Paweł będzie chciał, to mu tam najedziesz i tyle, nie? No, a ja nie mam za to. Dobra, włączę radio.
A potem będziemy wracać e, z panem.
Mam nadzieję, że włączę.
Tutaj się wchodzi na to, czy tu?
A to, ten domek był cały
Tu wchodzisz na dwa szynobusy. O, i teraz możesz sobie w ich dane wchodzić po kolei i badać, co, jakie masz temperatury.
Ale na skrzynię właśnie.
No, akurat są gwiazdki, nie, nie pokazuję, widzisz. Tak, drobny. <laughs> Jakaś tak, no nie masz.
Na skrzynię.
No co jeszcze? To co? No widzisz, to co mnie tu opowiadasz? <laughs> Dobra, to przez telefon. Przez telefon dasz mi cynk, jakby co, przyhamuj. Nie baw silnikiem, cyknij B P i od razu w luz. I w luz. O.
Luzuj.
On przyspieszy sam. Tu on czuje paliwo w pobliżu, to on daje z góry.
Tego paliwa nie ma widać, to jest tak zabudowane.
<laughs> Ale pojazd czuje, gdzie tu gdzieś jest paliwo.